Yeah. Pliki, pliki, pliki odliczenia, mam odciski. Rękawiczki, bo odciski mają na policji.
Jak jesteśmy już przy temacie tej koronawirus, nie pamiętajcie o dezynfekcji tak naprawdę najważniejszych rzeczy. Ja wiem, że wy tam dezynfekujecie sobie ręce, jakieś różne inne rzeczy, ale pamiętajcie o najważniejszej rzeczy. Najważniejszą rzeczą, pamiętajcie mimo wszystko, kochani, jest dezynfekcja pieniędzy. Czyste pieniądze, uprane.
Przepraszam, co ja muszę zrobić, żeby przez panie zostać przeszukany i spisany? <laughs> Piękne panie jesteście obie.
Siad! Siad! Siadaj. I tak cię dojadę, patrz, patrz. Poddaj się. Odklep łapkę 3 razy. Podajesz się czy nie? Dalej?
Chodź tu masz. Przegrałeś, ale mięska dostaniesz trochę, masz. Masz, mordo. Och ty. Nie w tym miejscu, Ilias, na podłodze trzeba. Jesteś gotowy czy nie?
Tak. O Jezu. Oh my God. Tak. O, tata!
Proszę, mordo, trzeba najpierw spsikać. Kurwa. Dobra, jest spsikane. Teraz możemy...
Oj! Bierzemy! Tata, teraz tutaj musimy.
Jak już spryskaliście wszystkie pieniądze swoje, następnym krokiem, żeby być uchronionym od koronawirusa, jest słuchanie muzyki Malika. Musicie wszyscy wchodzić na Spotify i na repeacie wybierać każdy kawałek po kolei najlepiej.
To nie Durex, recepturka owinięta wokół 100 stówek.